Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Gminny Ośrodek Kultury i Sportu pomimo zawieszenia wszystkich zajęć, wydarzeń, imprez wciąż aktywnie działa. Już dziś zapraszamy Państwa, mieszkańców powiatu myślenickiego, do dwóch konkursów. Jeden konkurs Stop Hate, konkurs fotograficzny, a drugi konkurs literacki, nawiązujący do obecnej sytuacji. Myślę, jest to świetna odpowiedź dla tych wszystkich, którzy z powodów ważnych w dbałości o swoje zdrowie twórczo mogą spędzać ten czas w domu. Serdecznie zapraszam. Wszystkie informacje są na naszych profilach facebookowych, jak i na stronie internetowej www.kliszczacy.pl. Serdecznie zapraszam.